Cześć, witajcie ludziska na moim kanale w kolejnym odcinku z gry SMOQ Games 23. W dzisiejszym odcinku powiem wam, jak nam poszedł zarobek na Salahu 93 overalla. Ale zanim to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz i oczywiście zapraszam na Discorda, link macie w opisie, wbijajcie, konkursy są różne, różne giveawaye itp. Itd. Także co, przechodzimy do odcinka. A więc tak, jak mogliście w poprzednim odcinku zauważyć, że zarabialiśmy na Salahu 93 overalla, który aktualnie chodzi po 22 miliony. My go wystawiliśmy za 70-75 milionów. No i jak możecie zobaczyć, sprzedał nam się nawet za 80 milionów. Teraz sobie odbierzemy te wszystkie monety jego. Także wydaliśmy na niego około ponad 100 pewnie milionów, a zarobiliśmy na nim, zaraz wam powiem, zarobiliśmy na nim ponad 400 milionów. W takim razie odebraliśmy sobie pieniążki za Salaha 93 overalla. Tak jak mówiłem, jesteśmy 400 milionów na plusie. W takim razie sobie teraz wejdziemy na rynek transferowy. Zakupimy sobie z 3 karty znowu Salaha po 20 milionów. 3, 4, 5 kart Salaha. Idziemy sobie go od razu wystawić. Tylko że musimy wejść w moje karty i sobie go wystawimy znowu za 70 baniek. Także będziemy znowu na plusie. Powinien nam się sprzedać, jak mogliście wiedzieć, odcinek poprzedni z zakupu Salaha w inwestycje nagrywałem wczoraj, czyli w sobotę. No i na drugi dzień, czyli dzisiaj niedziela jest, sprzedał się nam. Także mówiłem nawet w tydzień, że nam się sprzedał, on się sprzedał po jednej dobie, można powiedzieć. Także bardzo dobrze. No i co, moi drodzy, to by było na tyle. Zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję i wbijajcie na Discorda, link macie w opisie. Cześć!